Kamil, 52 punkty w pierwszym meczu, w pierwszej połowie zdobyliśmy 58 dzisiaj w całym. Co się stało?
Przegraliśmy, zagraliśmy słabo i myślę, że więcej nie będę komentował tego meczu.
Długo czekaliśmy na was przed konferencją prasową. Czy możesz zdradzić cokolwiek na temat tego, co się w szatni działo po meczu?
Myślę, że to, co właśnie z szatni, zostaje w szatni. Jedyne, co myślę, mogę zapewnić, że jedziemy tam po zwycięstwo, jedziemy tam walczyć.
Jedziemy tam po dwa zwycięstwa?
Oczywiście, że tak. No, umówmy się, jeżeli chcemy obronić mistrzostwo, to jeżeli tam nie wygramy, to tak jak trener powiedział, nie zasługujemy na to. Proste.
52 punkty zdobyliśmy w pierwszej połowie meczu numer 1, 58 dzisiaj w całym. I nikt nie potrafi tutaj w hali tego zrozumieć. Co się stało?
Tak, no słaba gra, tragicznie na dystansie, nic nie mogliśmy trafić, słaba organizacja. Mieliśmy problem z tymi właśnie rzutami, zamiast gdzieś szukać penetracji i takich punktów, gdy te rzuty z dystansu nam w ogóle nie siedziały, to dalej próbowaliśmy rzucać i byliśmy w tym elemencie bardzo nieskuteczni. Rzuty wolne dzisiaj tragiczne, 6 chyba na 16, 30 kilka procent. W tym meczu nie wygrasz, szczególnie na własnej hali, a sami się wpędziliśmy w kłopoty, ale teraz co, nikt nie może załamywać głów i po prostu teraz wszyscy muszą pokazać jaja i zawalczyć w Gdyni i odnieść tam dwa zwycięstwa. Nie widzę innej możliwości i musimy teraz pokazać właśnie, jaki mamy charakter i jaką mamy siłę zespołu.
Czego wynikiem jest to, że dzisiaj zagraliśmy tak słabo? To był brak koncentracji. Mówiłeś przed serią z Asseco, że trudno będzie utrzymać tę koncentrację we wszystkich meczach na jednakowo wysokim poziomie.
Spotkanie numer 1, naprawdę byliśmy skuteczni, wszystko nam praktycznie wychodziło. Mecz, powiedzmy, przebiegał gładko i może aż za gładko. Myśleliśmy, że spotkanie numer 2 będzie podobne, że jeżeli troszeczkę narzucimy swój ton, to oni się położą, my odniesiemy spokojne zwycięstwo, a tak nie było i to pokazali. Teraz my musimy coś pokazać, musimy pokazać serce i wielką wolę walki w Gdyni i to zamierzamy zrobić.